Nasz program informacyjny dociera do mieszkańców Kamienia Pomorskiego. W Kamieniu Pomorskim gospodarzem już drugą kadencję jest burmistrz Stanisław Kuryłło. Przy placu Rynek jeden znajduje się siedziba władz samorządowych Kamienia Pomorskiego. Uprzedzając wypowiedź burmistrza na temat plusów i minusów starego jak i nowego roku w realizacji zadań, można by było stwierdzić, że podobnymi problemami i troskami żyją wcześniej odwiedzani przez nas włodarze miast. Ale diabeł tkwi w szczegółach.
No, nie odkryję tutaj chyba żadnych kart tajemnicy, jak powiem, że to był jeden z trudniejszych roków dla budżetu samorządów na terenie naszego kraju, również w tym terenu gminy Kamień Pomorski. Co prawda był to rok, który był pierwszym po zakończonym programie postępowania naprawczego, ale nad wyraz trudny. Nad wyraz trudny, ponieważ borykaliśmy się z wieloma zadaniami, na które mieliśmy ograniczone koszty.
Panie burmistrzu, ale pomimo środków naprawczych, pomimo skierowania budżetu właśnie na ten cel głównie, również inwestowaliście.
Środki, Akurat rok dwa tysiące dziewiętnasty to był takim rokiem przejściowym. Złożyliśmy kilka wniosków o inwestycje, które mają być realizowane na naszym terenie w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc ten rok dwa tysiące dziewiętnasty potraktowaliśmy jako przygotowanie do tych inwestycji. Realizacja ich nastąpi, mam nadzieję, w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale przy obecnej sytuacji, która się dzieje i zmianach, które nastąpiły właśnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym, wspomnianych przez pana redaktora, mam duże obawy, czy te inwestycje w całości uda nam się zrealizować.
Jak udało się zatwierdzić Radzie Miasta Kamień Pomorski budżet, pański budżet?
Budżet został przyjęty przez Radę Miejską, budżet na dwa tysiące dwudziesty z nadwyżką na ten moment. Podkreślę jeszcze raz, z nadwyżką na ten moment, bo co się wydarzy w, już w bieżącym roku, tego nie wie nikt.
No, przymiarki były, jeżeli chodzi o uzdrowisko na przykład.
O jednym z elementów to jest brak dotacji uzdrowiskowej, która w budżecie nie została ujęta ze względu na zmiany, które zostały w tej chwili wstrzymane i są poddane ponownym analizom i weryfikacji. Jako samorząd, jako gmina, ja jako burmistrz mówię stanowcze nie, ponieważ były to środki przekazywane i przeznaczane przede wszystkim na rozwój naszej infrastruktury, nie tylko tej uzdrowiskowej, ale i tej technicznej, e, drogowej, która pozwoliła właśnie na, dla naszych kuracjuszy, dla naszych gości w sposób bezpieczny poruszać się po naszym terenie.
Zapewne jak w innych naszych miejscowościach zachodniopomorskich, gro pieniędzy, gro środków przeznaczyć trzeba było na oświatę.
Jest wiele składowych, które podrożyły koszty funkcjonowania wszystkich instytucji, ale również i Urzędu Miasta. Mówimy tutaj o oświacie, mówimy tutaj o kosztach związanych z podniesieniem minimalnej płacy, mówimy tutaj o kosztach związanych ze wzrostem energii, mówimy tutaj o zmianach w podatku. No jest naprawdę wiele czynników, które zdecydują, że te lata dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy będą chyba najtrudniejszymi w historii wszystkich samorządów w Polsce.
Zatem zapytam, jak rządzić, panie burmistrzu, mając więcej przeciw aniżeli za?
Przede wszystkim w sposób bardzo odpowiedzialny, skromny, kilka razy obracając tą przysłowiową złotówkę. My pod kątem tej gospodarności, która była w latach poprzednich, wiemy, jak ją obracać. Ale dziś, jako włodarz tego miasta, jako burmistrz, muszę Państwu przyznać, że będzie to naprawdę bardzo trudny rok. Bardzo trudny rok, ponieważ nie wiemy jeszcze, czego możemy się spodziewać w kolejnych miesiącach.
No tak, to jest dopiero początek roku, jest to trzeci dzień stycznia. Czy już plany są? Czy plany są na dwa tysiące dwudziesty rok, przynajmniej na te najbliższe miesiące?
Mówimy o planach tutaj zawodowych i samorządowych. Jak najbardziej chcemy zrealizować zadanie i dokończyć inwestycję związaną z przebudową Muzeum Multimedialnego wraz z otworzeniem części historycznej dworku von Kleista. Złożyliśmy wniosek do pana wojewody o dofinansowanie zadania dotyczącego przebudowy ulic Dworcowej i Jedności Narodowej jako główny ciąg komunikacyjny w naszym mieście. To jest priorytet na lata dwadzieścia dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Chcemy również zrealizować zadanie przebudowy przestrzeni zielonej publicznej związanego bezpośrednio z Zalewem Kamieńskim. Mówię o dzikiej plaży. Chcielibyśmy kontynuować dalej plan rozwoju, rozbudowy świetlic wiejskich w naszym terenie. To jest część tylko tych zadań, które chcielibyśmy sobie postawić jako te priorytetowe na te właśnie dwa lata dwadzieścia, dwadzieścia jeden, chociaż tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno będą to bardzo trudne zadania.
A co z imprezami kulturalnymi, takie jak festiwal organowy czy żeglarstwo?
Część samorządu słyszę, że ogranicza właśnie tego typu organizacje poprzez promocję, poprzez różnego rodzaju wydarzenia kulturalno-sportowo-rozrywkowe. My nie możemy z tego zrezygnować, ponieważ Kamień Pomorski nie bez znaczenia uznawany jest za miasto festiwali. To jest festiwal, Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej, to jest festiwal współczesnej kultury ludowej i takie nasze małe dziecko to jest festiwal muzyki elektronicznej Dzika Plaża. I w naszym budżecie na to są właśnie środki zapewnione.
Rok dwa tysiące dwudziesty, z tego co słyszę, będzie trudny do realizacji. Tak jak powiedział pan burmistrz, złotówka będzie oglądana kilka po kilka razy, zanim zostanie wydana. Zatem na co mogą liczyć mieszkańcy Kamienia Pomorskiego?
Na co mogą liczyć mieszkańcy Kamienia Pomorskiego? Na pewno na naszą świadomość i odpowiedzialność za to, co się będzie realizować. Chciałbym mieszkańców również prosić o wyrozumiałość. Niejednokrotnie inwestycje mogą być przesunięte w czasie, co już się wydarzyło w tym roku. Przed nami, tak jak wspomniałem, bardzo trudne lata, ale lata, które mamy świadomość, że pozwolą nam zrealizować te działania, które są niezbędne dla poprawy warunków życia na naszym terenie, czego sobie i mieszkańcom naprawdę z całego serca życzę.
Poprawa warunków, a zatem zapytam również już na koniec prywatnie. Panie burmistrzu, jaki rok był miniony, a jaki zapowiada się ten, który, który jesteśmy już trzeci dzień? Dla pana oczywiście.
Wszyscy się śmieją, że po moim kolorze włosów widać, jaki był ten rok. To tak już żartem, ale naprawdę był to trudny rok. Chciałbym bardzo, aby ten dwa tysiące dwudziesty i dla mnie osobiście, i dla naszych mieszkańców gminy Kamień Pomorski nie był rokiem trudniejszym niż ten dwa tysiące dziewiętnasty. Ale mam naprawdę duże obawy, że jeżeli nie wszyscy razem nie podołamy temu zadaniu, to może być to trudniejsze od tego dwa tysiące dziewiętnastego.